Yeah, from the debris we have climbed, our spirit.
Chcemy, żeby rząd się nami zaopiekował, żeby państwo się nami zaopiekowało.
W tej chwili muszę zaczynać wszystko od zera. 6 lat wynajmowaliśmy z mężem mieszkanie. Straciliśmy wszystko, co było w nim. Przyszliśmy, wyrzuciliśmy swoje rzeczy i zostaliśmy na ulicy. Tak samo było z moją działalnością gospodarczą. Przyszłam, wyrzuciłam co moje i wyszłam. Straciła w powodzi wszystko. Mogłam jako najemca liczyć tylko na pomoc 10 tysięcy.
Jak na obecność przedsiębiorców podczas konferencji zareagował minister Kierwiński?
Mówi pani, że nie, ja z panią który raz rozmawiamy?
Trzeci.
Czwarty.
Spotykamy się?
Czwarty.
Być może.
Czwarty. Czwarty, więc proszę nie mówić, że nie rozmawiamy na bieżąco o tym.
Tak. Ale ja mówię, że rozmawiamy. Ja nie mam do pana maila. Jak ja mam się... Ale pan mi nie odpisuje na maile. Dziękuję. Pan mi nie odpisuje na maile.